Dobra, Wi- Miki, wreszcie wracamy. Wreszcie uciekliśmy z tego więzienia przez dwa odcinki.
Wreszcie.
Ale dobra, no w sumie ty nie byłeś, a w sumie ty nie byłeś jakoś tam długo, ale tam walić. I dobra, dawaj, idziemy szybko po Mimka. Ja w ogóle nie mam itemów, mam nadzieję, że ja szybko znajdę, czekaj. Czekaj, dobra, walić to. A w ogóle co to jest za miejsce?
Mam tylko mnie.
Kto, kto to w ogóle zbudował, ty? Dobra, ty... Co to było? Ej, tam Mimek elytrą lata. Czekaj. Ja tylko zobaczę tylko, czy mam swoje itemy w skrzynce. Ty, te, a ty masz w ogóle swoje itemy, czy nie?
No właśnie sprawdzę.
Dobra, czekaj, to ja szybko pójdę. To ja szybko pójdę do mojego. Na szczęście mój pies jest. Ja pójdę do mojego domku i wezmę, spróbuję sobie znaleźć moje itemy i po prostu pójdziemy do Mimka, czekaj. Mam swoje itemy, dobra.
Ja też idę.
Mam swoje itemy, git, chociaż tyle. No, jakby mam swoją klatę, nie wiem tylko gdzie mam swój miecz. Mam wędkę moją, mam diamenty, koksy, to wszystko co... Dobra, mam elytrę, to jest najważniejsze, tak szczerze. Dobra, tylko mieczyka nie mam. Tru... Dobra, i, i kilofa, trudno. Czekaj, jeszcze w sumie jedzenia nie mam, to sobie...
Już idę do ciebie.
Czekaj, bo jedzenia nie mam. Dobra, mandarynki se wezmę. Czekaj.
Co?
No, no mandarynki mam, no. Ej, to ty lecisz? Mimek! Chodź tu, gówniarzu.
O, wróci- wróciłeś wreszcie.
Ele- O, mam.
Gdzie byliście?
No gdzie byliśmy? Zaraz ci opowiem, gdzie byliśmy z Mikim. I nas zostawiłeś.
Ten Miki też wrócił.
No Miki też wrócił. Czekaj, to bo na razie go sam nawet zgubiłem.
Siema!
Siema.
Oproch. Chłopie, słuchaj.
Ej, nie bij.
Ja dosłownie... Powiem ci tak, bo mieliśmy w ogóle dzisiaj, w, w sumie nie dzisiaj, no już w sumie kilka dni temu, mieliśmy iść razem poszukać Noxa.
No.
Ale kiedy wyszedłem z domu, to nagle... Kurde, możesz mnie słuchać?
No słucham, słucham.
Kiedy... <laughs> No właśnie, słuchaj. Kiedy wyszliśmy z domu, to wtedy... Yy, jak się nazywa? Wtedy ten, jak się nazywa? No Nox, jakby zobaczyłem go i on dał mi jakby ślepotę chyba i nagle zacząłem się wznosić i pojawiłem się w więzieniu. A Miki, jak, jak to u ciebie w ogóle wyglądało? Tak samo?
Poszedłem spać, a ja rano. Kulki, nie, już nie kulki. Yy, klatka już gotowa, hej.
Nie, no ja pierdzie.
No w klatce się obudziłem nagle.
No on się w klatce obudził. No chłopie i kurczę. W ogóle, tak naprawdę w ogóle Nox się zdrajcą okazał. Nox tak naprawdę jest zły, jakby, bo on nas zamknął w więzieniu.
Co? O, o, o czym wy mówicie?
Nie, nie poznałem go jeszcze, a jest zły.
Ale czekaj, bo go nie słyszę na chwilę, co mówisz?
Nie bij.
No,
No możesz nas nie bić,
O czym wy mówicie?
no, jeszcze
ty gówniarzu?
nie poznałem jeszcze Noxa, a już się okazał zły.
Ej, no w sumie to prawda, nie poznał nawet Miki Noxa, gdzie wy jesteście? Możecie nie latać tymi elitrami? Chłopie, bo musimy coś zrobić, żeby tego Noxa, kurczę, zatrzymać, za to, że on jak na razie do nas obydwóch zamknął w więzieniu. Kurczę, możecie mnie nie bić?
Nie, dobra, już, już.
<laughs>
Dobra.
Ja nie no, wiem, że sobie żartujecie.
Chodź tu. Jak żartujemy? Po co by mieliśmy żartować?
No.
Widzisz, jak on w ogóle wygląda? Widzisz, jak on, on ma skina? No, ja pierdolę. Czekaj, no. Nie, to on nam nie wierzy, ty, no czekaj, chodź, dojedziemy. Miki, kurde, Miki. Mimek!
No, co wy, wiesz, wiem, że sobie żartujecie.
No nie żartujemy se! Czemu to w ogóle brzmisz, jakbyś, kurczę, dopiero wstał?
Nie wiem.
Czekaj, słuchaj.
Silverfishe, pomocy.
Chłopie, możemy ci pokazać nawet.
Ty pomocy Silverfisha nie.
No, chłopie, nie mam miecza, nie wiem, czy wiesz, ale straciłem.
Co?
No straciłem miecz. Ej, ty w ogóle poleć elytrą. Czekaj, poleć elytrą teraz do góry. <laughs> Zatrzymałem go na chwilę tą elytrą. Kurde, no nie strzelaj mnie, bo ja mam mało H P. Kurde. Ej, kto chce mandarynki?
O. Nie ja.
Ej, mi...
Ja chcę, daj.
Masz mandarynki. Nie całe!
To nie są mandarynki, tylko...
Nie całe! No nie, no ja nie mam jedzenia teraz. O, dzięki. Ej, dobra, Mimek, chodź. Kurde, no gdzie ten gówniarz? Czy no... <laughs> Ej, no gdzie on jest? <laughs> Gdzie on lata tak? Ej, widzisz go? Czekaj, czekaj, go jeszcze znaleźć, ty, bo on no nie wiesz, ty, ja pewnie w swojej bazie, w beczce tam jest, czekaj. Idę do jego piwnicy. On pewnie gdzieś tutaj jest. A czekaj. Mimek. No chodź, bo ty nam... Kurde! Mimek, gdzie ty jesteś? Gówniarzu. Bo ci zniszczę tę alchemię. Obiecałem, że na dwadzieścia lajków ci zniszczę je, a pamiętam, że pod tym shortem już wbiłem dwadzieścia lajków, więc może je zniszczę.
A teraz...
Bo był, tak, był taki jeden short, który ma prawie dwa tysiące wyświetleń. Kurde, wyświetleń. E, tak, wyświetleń, dobrze powiedziałem. I tam powiedziałem, że jeśli wbiją dwadzieścia lajków, to wtedy będę mógł to zniszczyć mu. A kiedy trzydzieści, to będę...
Bo nie mogę... To jest.
A kiedy... A kiedy trzydzieści, to będę mógł to zniszczyć w ogóle mu kompletnie.
Ej, spróbuj, spróbuj zniszczyć mu to.
Kurde. No. A chłopie, nie mam kilofa, ja straciłem wszystko, ty. Dlatego musimy go o pomoc brać, bo Mimek, bo Mimek jest dobry, dobry w takie rzeczy. Czekaj. Kurde, poczekaj, bo na razie go trzeba znaleźć, bo on się znów zgubił. Chłopak mały. No Mimek! Możesz nie latać tą elytrą?
O.
Stój.
No.
Chodź za mną. Chodź za mną.
No idę.
Musisz nas posłuchać. Chłopie.
No.
Czemu ty, co ty, co ty wstałeś dopiero?
Tak.
Gdzie wy jesteście?
Jestem przed moim domkiem. Chłopie, słuchaj, nie mam swojego miecza, nie mam swojego tego healofa, ale chodź na chwilę do mojego domku. Jak na razie sobie stworzę jakiekolwiek itemy i musimy iść tam do tego więzienia, żeby ci to pokazać, tylko na razie nie możemy się za bardzo pokazywać, bo jak się pokażemy jakoś, to będzie problem.
Mhm.
Dobra, Mimek, muszę ci to pokazać. Wiem, że ty mi nie wierzysz, że coś takiego istnieje. Ej, w ogóle masz zbroję? Weź sobie zbroję. Przyda ci się.
Po co?
Chłopie, to jest niebezpieczeństwo.
Ja tu pójdę po swoją diamentową, bo mi się nie chce szukać mojej.
Niebezpieczeństwo. A ty masz... Wait, ty masz diamentową zbroję? What the hell?
Nie byliśmy na piętrze?
Nie. A co, masz tę zbroję diamentową?
No to pamiętam, że gdzieś tutaj miałem zbroję diaksową.
<laughs> Nie masz, ale, ale nie no, spoko. Nie masz tu żadnej zbroi.
A pamiętam, że gdzieś miałem.
Chłopie, weź sobie tą swoją nederytową w tej bazie. I tyle no. No mimy.
Nie chce mi się jej szukać.
Gdzie ty masz tutaj diamentową, tą nederytową swoją zbrojkę?
Mówię, że nie wiem.
No nie może zgubić sobie zbroi.
Nie, no, pewnie gdzieś jest, bo musiałbym jej poszukać.
Dobra, nie chcesz to nie, najwyżej to ty będziesz miał problemy z psychiką.
No okej.
Dobra, chłopie, jeśli chcesz, to możesz lecieć elytrą, bo w ogóle nie wiem, czy wiesz, ale powstały wagoniki tam. Chodź. A w ogóle pamiętasz, kto te wagoniki zbudował? W ogóle wiesz o tym, czy nie?
Nie, to się po prostu tak pojawiło.
Dobra, jak chcesz, to jedziemy wagonikiem, czy czymś innym chcesz jechać.
Jedź, jedź se wagonikiem.
A ty co? Masz ty gówniarzu. Dobra, to ja nie chcę. Dobra, ten wagonik sam se dotrze tam, czekaj, ja tam lecę z tobą, bo nie chcę mi się tyle jechać. Dobra, widzowie, więc lecimy do tego więzienia. Oczywiście spróbujemy zostać nieprzyłapani przez Noxa. I mam nadzieję, że Mimek wreszcie mi uwierzy. Już kur... <laughs>
Czy też poleciałeś elytrą?
Ja wleciałem do środka elytrą. Czekaj, bo ja nie mogę użyć jej teraz. Uhu! Let's go. Dobra, ale teraz musisz uważać, bo on w każdym razie Nox może tutaj być. O, patrz, co to jest za kloc z nederytu postawiony w ogóle.
Nie, nie, prankujecie mnie teraz.
No ta, na survivalu bym coś takiego zbudował dla, dla beki. A tak se strolujemy Mimka.
No. Gdzie, gdzie jest? Bo tam był przed chwilą, ale teraz go nie ma.
Dobra, teraz musi być cicho. Chłopie, jeśli on nas napotka, to będzie tragedia, więc lepiej trzeba uważać, więc wchodzimy tam i trzeba być cicho. Dobra, chłopie, yy, w ogóle yy, nie wiem w sumie, jak chcemy się dostać tam do Noxa, bo Nox pewnie będzie tam gdzieś w swoim biurze. Ja mam dalej te moje stare karty w ogóle, co nie, więc będziemy mogli się pewnie dostać.
Nie wiem, niby, nie wiem, wiem, że mnie to prankujecie z Mikiem, nie, nie wiem.
Co to? Ta na pewno!
Nie wiem.
Ta, bo ja nie mam co w życiu robić. O, zielona karta.
Może nie masz.
Chodź tu. Dobra, masz tą kartę, no chodź tu już. Patrz. Po co?
No, gdzie niby teraz?
W sumie, czy u góry możemy? No nie mam karty, to nie możemy tu iść. Chodź, musimy iść tędy. Tylko, kurczę, będzie ciężko, jak jeśli nie będzie ciężko nam tutaj wyjść, ale dobra, chodź. Chodź, tutaj mam jakieś... I tego nie widziałem ostatnio. Jakby normalnie byliśmy tu, tutaj, co nie? Ale ja tego nie widziałem, ty. I wentylację tutaj, dawaj, idziemy tu. Chodź, idziemy tu. Zobacz, co tu będzie.
Ale pe- pewnie ty byłeś wcześniej, tak.
No nie, no ja tutaj nie byłem, no serio. Nie no, kurde, posuń się.
Nie, że wychodzi mi, że w tym budynku.
Posuń się.
Mówię, że pewnie wcześniej byłeś w tym budynku, tak.
Posuń się, no kurde, no nie mogę zrobić przez ciebie. O, chodź. Chodź teraz. Aha, my tu jesteśmy. To nie pamiętam, że coś takiego było, okej. Chodź tutaj. Gdzie my jesteśmy? Jo, gdzie my jesteśmy? A my tu jesteśmy. Ej, dobra, nie idź tam lepiej, bo on pewnie gdzieś tutaj może być. Dobra, chodź. A jeśli chcę ci pokazać, gdzie mniej więcej byliśmy.
Ja ja się nie dam nabrać.
Tutaj był labirynt, który sam musiałem przejść. Niestety, ale może coś tutaj znajdziemy jeszcze. O, patrz, jest! Jest.
No, uważaj, nie ma drabiny.
<laughs> Ej, ty, no pierwsze co robi, to wskakuje do losowego miejsca.
A my tu jesteśmy. Dobra, uwa- o, uważaj, dobra, tam było jego biuro, więc uważaj, bo on tutaj w każdym razie może być. Dobra.
A ta, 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 ta.
Dobra. No, uważaj!
E.
Dobra, uważaj, Mimek, bo on w każdym razie gdzieś tu może... O, jest tu, patrz, no patrz.
No. No, Nox.
No ale patrz, co on ma na głowie, chłopie.
To wszystko było zaplanowane.
Ciekawe, co tam robi.
Tak naprawdę wybudowałem to więzienie, by zająć ich czas, a nieco niedługo stworzę broń, o której zawsze marzyłem. Wkrótce wrócę na ich wioskę i będzie wszystko idealnie.
I co? No i co? Mówiłem ci.
Czekaj, chodź szybko, uciekamy stąd.
Mówiłem ci, mówiłem ci, a ty nie chciałeś mi wierzyć. Chłopie, szybko uciekamy stąd.
Tylko.
Mnie zamknął i Mikiego w tym więzieniu. Nie wiem, czemu akurat ciebie nie zamknął, może po prostu ciebie, ciebie bardzo polubił. Ale czekaj, jak mam iść? Brązową kartę tu potrzeba. A, są przyciski, okej, dobra. <laughs> Dobra, dawaj, szybko uciekamy stąd.
No, nie no.
No, chłopie, szybko, on zaraz pewnie tutaj przyjdzie. Chodź, tutaj brązowa karta jest potrzebna, dobra. Czekaj, dobrze, że ja mam te karty w ogóle ze sobą. Dobra, szybko wyjście jest tutaj. Szybko, szybko wychodzimy z tego więzienia. No. <laughs> Chłopie, wracaj tu! <laughs> No w sumie dobra, w sumie nie wracaj. Widzowie. Mimek, wierzysz mi już w ogóle? A widzę.
Czekaj, Enderman mnie goni!
<laughs> Gdzie ty jesteś? A widzę to. Widzę wszystkie.
W tunelu.
<laughs>
Nie, tak ja se lecę, a tu nagle Enderman mi z drugiej strony wybiega.
Nie no, spoko. Ale dobra, wierzysz mi już? O, kurde, pół serca.
Tak, wierzę wam już.
Dobra, widzowie. W następnym odcinku będziemy się raczej przygotowywać trochę, bo w każdym razie Nox może do nas przyjść. I mam nadzieję, że tak szczerze wszystko dobrze się skończy.